Ogólnie sprawa jest taka, że zginiemy jako pierwsi.
Lećmy na jakieś zatupie, takie... Wiesz, żeby, żebyśmy nie zginęli, żebyśmy Patrycja nie zginęli.
Na trawę.
To jest chyba najlepsza miejscówka.
Nie.
Prawda, ja, ja, obsta- ja, ja bym poleciała na trawę.
Ja, ja wiem, że ty lubisz trawy, Patrycja, ale bez przesady.
Albo na
I ja dupię, no faktycznie.
Zawracamy.
Gdzie ty jesteś?
Zawracam.
<laughs> Dobra, spieprzamy stąd.
A jak gdzieś ludzie i się boję.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem.
Ja pierdzielę. Kurwa no. Czemu? No ty... No i czego to się śmie... Ja pierdolę!
Mam bet.
Uciekamy stąd. Uciekamy stąd. Masz potę? Dobra.
Chodź, kitramy się w tym budyneczku małym.
Tak, tak, tak. Dobry pomysł.
Ale ja jestem geniuszem. Na razie jesteśmy. Więc jest dobrze.
One eternity later.
Czekaj. Okej.
No może jak ktoś ścianę rozwali, nie?
Okay. A właśnie nie mam tego, nie mam tych żelaznych.
Ui. Celuj w drzwi.
Kurwa, co ty robiłaś? Maga.
Dostał mocno. I ty też dostałeś mocno.
No kurwa, dwadzieścia pięć na żółto!
trzydzieści sześć!
Jezus Maria. Jestem za groźnym przeciwnikiem chyba tutaj. Masz jakiś karabin albo coś, coś długiego?
Mm, mm. P M ino.
O nie. A pompę masz chociaż?
Nie.
Ja pierdzielę.
Ale mam za to harpun.
Wiesz co, Patrycja, musimy iść do strefy. Nie wiem, jak sądzisz, ale musimy się już zbierać do strefy.
Ale znowu nie jest tak daleko. Nie jest źle. W sumie, nie?
No. Mogło, mogło być gorzej.
Tu jest bot. Można od niego coś kupić, jakąś broń.
Tak?
No przecież. Nie stać mnie. Kupisz mi?
No. Czemu?
Bo mnie nie stać.
Ej, co jest? Nie mogę... A nie, bo mnie też nie stać, dobra. A, wie, a, a ja wiem dlaczego, bo...
Bo tu jest turniejowe, nie?
Turniejowych mus... nie mam... To jest inaczej. Kurna. Ja pierdzielę.
Kuźwa. A już było dobrze.
No też tak myślałem. Ja nie grałem dawno turnieja, więc wiesz.
A miałam takie, what the fuck, czemu ja nie mam złota, nie?
Ja ostatnio grałem chyba...
Przecież ja miałam. I mam splash. Mam splash. I coś na daleko.
Dobra, do strefy.
Chodź, rzucę splasha.
No dobra.
Bo lepiej, lepiej być bezpiecznym, nie? Michał, tutaj typ lata. Nawet dwa.
Nie gadaj. Ja... Nie, wychodź stamtąd, proszę cię, ja nie chcę... Nie jestem celem, to jest...
Rozkaczę. Chodź tu.
Dostał na biało, chodź, tu musisz mi pomóc, Patrycja. Kurwo je pana. Ach.
Kurwa mać.
<laughs> Dam, jak nie grać Fortnite'a na turniejach? <laughs> Dobra, znalazłem jakiś ubogi domek.
Nie wiem, ja lecę tutaj. Bo tutaj jest kilka domków, więc...
Wykryłem nienaturalną aktywność sejsmiczną. Może cała ta nasza mała gimnastyka podrażniła wyspie żołądek.
Dobra, jest do... Tu są dwie skrzynki. Jest dobrze.
A może to coś gorszego? Co powiesz na wyprawę w te
Dobra.
Nawet karabin mam.
śmiertelnie niebezpieczne góry?
Jest zajebiście.
Musisz sprawdzić moje sejsmometry.
Nie będę żadnych sejsmometrów sprawdzał.
Oni chcą nam skrócić życie.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Bo... Gdzie ty kurna jesteś? A, tam. Dobra.
No bo ja tutaj poleciałam, bo tutaj nikt nie leciał, a ja się ich bałam.
Ja mam tylko jeden ubogi karabin.
Ja mam karabin i jeszcze taką broń, której nie lubię, ale mam.
Hmm. Dobra.
O!
Siedem osób.
Typy tam są.
Dobra, co to jest? To jest... A to są te sejsmometry!
Słuchaj, czy moje serce musi teraz tak głośno bić? Trochę zaburza moje odczyty.
Jakieś misje, jakąś misję zrobiłem na turnieju, ty.
No ja wbiłam level przed chwilą.
Ale czemu ciągle my jesteśmy celem?
Nie mam pojęcia, nie lubię nasz ta gra chyba.
Dostał niezłe lanie, że tak powiem. Dostał w dupę.
Ta?
Ten, co jest tutaj.
Ci goście.
Ale tutaj. Aha, nie mogę zaznaczyć. Ten, co tutaj jest.
Nie no, nie, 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 nie widzę, nienawidzę go.
Skolapsuj go.
Ta?
Tak. Tam ma jeden schody postawione, więc go skolapsuj.
No kurna mać! Ja... Ja pierdolę, ja pierdzielę. Nie wiem, czy to się nadaje na odcinek, kuźwa.
Dwudzieste ósme miejsce. I no, trzech miejsc brakowało.
Nie, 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 nie Patrycja, nie gramy, nie nagrywamy. Masakra.